O, działa.
Dobra, najpierw załaduj magazynek. Dobra, odłóż magazynek, słuchawki znajdź. Załóż. Ułóż sobie broń w ręku, przed sobą masz. Paluch z języka. Ok, podłącz magazynek. Puknij na cel, paluch z języka.
Nie miałem.
Dobrze. Teraz rzuć zamek.
No, nie, nie to.
W dół. Dobra, odwrotnie paluchy. Tu, ten pod spód. Pod spód. Ok. I teraz czekaj. Stań prosto. Wyprostuj ręce. Ok. W ten sposób. Dobra, skoncentruj się. Lekko w prawo, minimalnie. Za mocno. Dobra. Wydech. Masz dwa strzały, pamiętaj. Ognia. Spokojnie, nie szarp. Wydech. Trochę wyżej. Za wysoko. Ok. I spokojnie.
Można?
Ognia. Paluch z języka. Sprawdź broń.
Pusty.
Magazynek. Ok.
Sprawdzimy.
Idziemy.
Tu godzina chyba pęknięta, nie?
Trochę tak. Pierwszy strzał nie wiadomo gdzie. A nie, wiadomo. Pierwszy strzał. Trafiłeś dwójkę na godzinie dziesiątej. Drugi strzał, czwórka łapana na godzinie jedenastej.
Od której strony?
Na jedenastej.
Od to, ale od strony piątki bardziej, czy od strony trójki?
Czwórka od strony trójki bardziej. To jest łapana, to jest taka na tym.
Od strony trójki. Na krawędzi.
Między trójką a czwórką. Dzisiaj ciśnienie nie to. Dobra, <laughs> wracamy.
Pan myśli, że za bardzo pociski ściąga?
<laughs> Do ziemi. Do nieba właściwie. Dobra. Jesteś przed taboretem.
Słucham.
Czekaj. Magazynek do lewej. Masz trzy sztuki. Ładuj. Ułóż sobie broń. Na cel. Zrzuć zamek.